Teatrzyk Zielone Oko.
Tu Teatrzyk Zielone Oko. Emocja, sensacja, przygoda. Nadajemy słuchowisko Ewy Szumańskiej pod tytułem Foka.
Proszę jeden bilet.
Ulgowy czy normalny?
Normalny, jak zwykle.
Ach, to pan, proszę bilecik.
Dziękuję.
Dziś zamykamy o godzinę wcześniej.
Dobrze, będę pamiętał. Marianno? Marianno? Jesteś? Marianno! No czemu się nie pokazujesz? No, nareszcie. Dzień dobry. Dzień dobry, kochanie. Cóż, przykro mi, ale nie mam ci jeszcze nic konkretnego do zakomunikowania. No nie denerwuj się, no ja wiem, że to bardzo długo trwa, ale pamiętaj, że to nie moja wina i że to ty. No dobrze, no dobrze, nie będę już tego przypominał. No wierz mi, że robię wszystko, co w mojej mocy. Staram się naprawdę. No więc nie irytuj się i czekaj cierpliwie. Co, już uciekasz? No jak chcesz, przyjdę znowu jutro. Może już będę mógł ci coś obiecać. Do widzenia, Marianno.
Najmocniej pana przepraszam.
Słucham?
Ja wiem, że to nie wypada, ale postanowiłem pana zaczepić i zapytać. Niech się pan nie gniewa.
Nie, nie gniewam się. O co chodzi?
Widzi pan, mnie interesują ludzie i ich sprawy. Takie małe hobby. Spotkałem już pana w zoo tydzień temu. Pan na pewno nie pamięta. Stał pan również tutaj nad tym samym basenem i mówił pan rzeczy, które wydały mi się Nieco zaskakujące.
Podsłuchiwał pan?
Skądże znowu? Usłyszałem zupełnie przypadkowo. Zapomniałem zresztą o tym po godzinie. Ale kiedy wczoraj znowu tu pana zobaczyłem,
Co pan postanowił?
postanowiłem przyjść jeszcze raz i zbudować sobie z tego jakąś logiczną całość. Przyszedłem więc i spotykam pana w tym samym miejscu, powtarzającego te same słowa. Proszę mi nie mieć za złe.
Nie, nie, nie. No rozumiem, że to mogło pana zaintrygować.
Właśnie.
No to jest, proszę pana, bardzo skomplikowana historia.
Lubię skomplikowane historie.
Tak, ale nie wszystkie nadają się do opowiadania. Brr, cóż za pogoda. Zimno, deszcz. To już prawdziwa jesień.
Na to wygląda. Wie pan, jest tu niedaleko taka przytulna knajpka. Może wpadniemy trochę się rozgrzać.
No nie, nie chciałbym panu zabierać czasu.
To będzie dla mnie największa przyjemność. Chodźmy. O, tu na lewo. Koniaczek.
O nie, wolę naszą czystą.
Jakąś zakąskę, rybkę.
Nie mogę patrzeć na ryby, raczej bewsztyk. Przy tej pogodzie wolę coś na ciepło.
Oczywiście. Proszę pani.
Słucham?
Pół litra jakąś sałatkę i bewsztyk.
Taki dobrze wysmażony z cebulką, jak zawsze.
Tak, tak. <laughs> Pamiętam.
Znają tu pana.
Wpadam czasem wracając. To moja stała trasa. Interesuje pana moja historia.
Nie chciałbym być niedyskretny, ale przyznam, że tak.
Proszę bardzo.
O, dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję. Jeszcze chlebek i rachunek proszę.
O nie, wykluczone, to ja zaprosiłem.
Jak pan chce. Proszę. Tak, dziękuję. A gdybym to nawet opowiedział, na pewno pan nie uwierzy.
O, ja wiem, że w życiu zdarzają się takie dziwne sprawy.
A patrzy pan na moje ręce? Nie, nie są brudne. Po prostu zniszczone od różnych odczynników i kwasów. Jestem chemikiem.
Ach, tak.
Wydaje się to panu dziwne w zestawieniu z moim wytartym płaszczem i zabloconymi butami. No ale są takie momenty, kiedy człowiek nie zwraca uwagi na ubiór. Ma głowę tak zajętą czym innym, że po prostu bierze, co ma pod ręką.
<laughs> Naturalnie rozumiem. Można?
Proszę. Dziękuję bardzo. To się zaczęło już dawno.
Pracowałem w pewnym instytucie naukowym i w wolnych chwilach trochę eksperymentowałem. Zawsze to lubiłem i mam na swoim koncie parę małych wynalazków.
O,
No, nic nadzwyczajnego. Ulepszone garbniki, przezroczysty klej spajający szkło, tak że nikt nie poznałby pęknięcia. Któregoś dnia zbiła mi się fiolka z pewnym płynem, nad którym pracowałem, i parę kropel wylało mi się na rękę.
no oparzył się pan.
Nie, ale na drugi dzień spojrzałem na dłoń i zobaczyłem dziwną rzecz. W tym miejscu, w którym upadły krople, wyrosło mi kilkanaście włosów. To były niezwykłe włosy, długie, jedwabiste, ze srebrnym połyskiem.
Coś podobnego.
Przepraszam, ten kołnierz przy pana palcie to wydra?
Wydra.
Dobre futro, trwale, może jeszcze przedwojenne.
Tak, po świętej pamięci wujku.
Otóż te włosy były bardzo podobne do pańskiego kołnierza. Można jeszcze kieliszeczek?
Oczywiście już nalewam.
Dziękuję. I wtedy przyszedł mi do głowy pewien pomysł. A gdyby
Co?
tak wynaleźć płyn, który rozsmarowany na ludzkiej skórze powodowałby...
Porost włosów.
Nie, to dla mnie zbyt banalne. Futra, proszę pana. Futra. Pan to rozumie? Spełnione marzenia kobiet. Przewrót w przemyśle kuśnierskim. Wystarczy buteleczka, parę ruchów i już jest futro. To wymarzone, nieosiągalne przez całe życie. Nutrie, popielice, karakuły. Ten pomysł opętał mnie zupełnie. Zamknąłem się w laboratorium.
Pan to mówi serio?
Widzi pan, uprzedzałem, że to się panu wyda nieprawdopodobne. Ach, żeby pan wiedział, jak ja wtedy pracowałem. Świat przestał dla mnie istnieć. Przestałem jeść, przestałem spać. To była gigantyczna robota. Po 3 miesiącach miałem pierwszy wynik. Malutką buteleczkę z ekstraktem. Foka. Rozumie pan? Zacząłem od nieco tańszych gatunków. Niestety, Boże, przyszło mi coś do głowy.
Co się stało?
Jeżeli zamiast natrium carbonicum wezmę natrium bicarbonicum i zamiast 0,3 powiększę dawkę do 0,5, chwileczkę, niech pan da kartkę. Muszę to zapisać. I tak, to jest myśl 0,5 i do tego 0,012 mg. Do widzenia.
A jak to? Chce mnie pan tak zostawić?
Muszę to sprawdzić natychmiast. Jutro opowiem panu resztę.
Aha.
Tu, w tym samym miejscu. Jutro.
Jutro.
Dzień dobry.
O, nareszcie już myślałem, że pan nie przyjdzie.
Ja zawsze przychodzę. Proszę pani, bewsztyczek jak zwykle.
A może jakiś kawior na przekąskę?
Nie no, po co takie luksusy? Jeżeli pan łaskaw, to tatara przy wytężonej pracy umysłowej wskazane jest surowe mięso.
Panom.
O, zaraz. Na czym to ja wczoraj skończyłem?
Powiedział pan niestety, a <laughs> potem Boże.
A Boże, to był wykrzyknik. Odnosił się do nowego pomysłu. Nie dał jeszcze rezultatu. A pierwsze słowo było niestety? Zaraz, niestety, niestety. Już wiem. Niestety miałem żonę.
No, to się zdarza.
A pewnie, to była wspaniała kobieta. Może niespecjalnie inteligentna, ale dobra i pełna uroku. Dzieliła ze mną dole i niedole. Nigdy się nie skarżyła. I teraz, kiedy miałem w ręku fortunę, pomyślałem, nareszcie stworzę jej właściwe warunki. Po powrocie do domu wtajemniczyłem ją we wszystko. Cały wieczór robiliśmy zawrotne plany. Opatentowanie wynalazku, pieniądze, sława, wyjazd za granicę, porozumienie z jakimś wielkim koncernem, wspaniałe laboratorium, które pozwoli mi na produkowanie ekstraktów coraz cenniejszych gatunków, nurki, gronostaje, brajtszwance. Cieszyliśmy się jak dzieci. Zbiegłem na dół do sklepu po butelkę koniaku, żeby uczcić ten przełomowy dzień. Nie przewidywałem jednego. Niech mi pan naleje.
No, <laughs> czego pan nie przewidział?
Ona zawsze marzyła o fokowym futrze. Od dziecka. Nie wytrzymała biedaczka nerwowo.
Jak to?
Straciła głowę. Mówiłem panu, że głowa to nie była jej najmocniejsza strona. Działała jak w transie. Chciała to mieć natychmiast, już. Wysmarowała całą zawartość buteleczki, nie oszczędzając nawet twarzy. A kiedy wróciłem z butelką koniaku, panie, to był szok.
Dostała szoku.
Nie ona, ja. Na tapczanie leżała duża, tłusta foka. Patrzyła na mnie załzawionymi oczami i bezradnie ruszała wąsami.
Makabryczne.
Ba! Jeszcze makabryczniejsze było to, że nie miałem formułki depilatora. Odłożyłem to po prostu na później, a pod wpływem tego strasznego przeżycia zatraciłem zwykłą lotność i precyzję umysłu. Nie byłem w stanie nic wymyślić.
Pan mnie przeraża. A ona?
Ona, cóż, nie skarżyła się. Mówiłem panu, że to była dobra i pełna uroku foka. To jest kobieta. Właściwie trudno to już teraz sprecyzować. Przynosiłem jej ryby, trzymałem ją w łazience. W wolnych chwilach bawiłem się z nią piłką. No poza tym pracowałem jak furiat, bez wyników.
A biedna Marianna patrzyła na mnie cicho i rozdzierająco.
Więc Marianna...
I oczywiście, chyba pan rozumie, że musiałem jej stworzyć odpowiednie warunki. Podałem się za byłego właściciela cyrku i oddałem ją do zoo. Wie pan, taki dar obywatela w celu podniesienia poziomu młodzieży szkolnej.
I teraz każdego dnia...
Tak, przychodzę ją odwiedzać. Biedaczka jest taka do mnie przywiązana. No niestety, dni płyną i wciąż nie mogę jej zakomunikować nic pocieszającego, ale dziękuję. A teraz powiem panu rzecz najważniejszą. Widzi pan, ja bym już na pewno dawno wpadł na tę formułkę, gdyby nie to, że... Boże!
Co się stało?
Sulfuricum, to jasne jak słońce, nie bikarbonicum, tylko sulfuricum. Proporcja 0,15 w roztworze chlor... Pani, niech pan tu na mnie czeka jutro. Jutro, rozumie pan? Jutro będzie najpiękniejszy dzień.
Jeszcze jedną setkę?
Tak, jeszcze jedną setkę.
Marianno, Marianno, Marianno! No czemu się nie pokazujesz? Jesteś tam? Nie gniewaj się na mnie. Ja wiem, że to trwało bardzo długo, ale nareszcie mam dla ciebie dobrą wiadomość. Słyszysz mnie? Wszystkie nasze kłopoty niedługo się skończą. Mam tę formułkę. Teraz to już tylko kwestia dni. No dlaczego się nie pokazujesz? Marianno! Marianno!
Marianno!
Pan mnie wołał?
Nie, po prostu przypomniała mi się pewna scena, której niedawno byłem świadkiem i mimo woli zawołałem. A pani ma na imię Marianna?
Tak.
Zabawny zbieg okoliczności. Aha, czekam tu od godziny na znajomego. Może przychodził wcześniej, nie zauważyła pani ten naukowiec, chemik?
Jaki chemik?
Ten, z którym byłem tu już dwukrotnie. Zamawiał zawsze dobrze wysmażony befsztyk.
Ach, ten. <laughs> Jaki on tam chemik. Przez jakiś czas pracował jako dozorca w zoo, a potem gdzieś na kolei. Bardzo wesoły człowiek.
Wesoły.
Znał taką jedną historyjkę, na którą nabierał nieznajomych, żeby mu fundowali kolację. Bywał tu z nimi bardzo często. Potem mrugał do mnie i mówił: widziałaś tego faceta, Marianno? Oceniam go przynajmniej na 2 befsztyki i pół litra. Jak przyszedł pierwszy raz z panem, powiedział, że pan jest lepszy niż inni, że będą z tego, ze 3 dobre kolacje.
A, więc to tak.
Ale niech się pan na niego nie gniewa. To miły człowiek, tylko no, lubi kawały.
I niech pan już na niego nie czeka. Nie przyjdzie.
Czemu?
Wyjechał. Wpadł tu z samego rana i powiedział mi o tym.
Nie wie pani, dokąd wyjechał?
A nie wiem. Ale musiało go spotkać coś przyjemnego. Oczy mu się świeciły, plótł coś o zmianie, o wielkiej fortunie. Może sobie podpił od rana. On to lubił.
Może...
Zostawił mi nawet prezent, buteleczkę z jakimś płynem. Powiedział, że to skarb. Powiedział, że kto się tym posmaruje, wygra wielki los. Pewno coś na cerę, prawda?
I co pani z tym zrobiła?
Właśnie przed chwilą poszłam do toalety i wysmarowałam się od stóp do głów. Chciałabym ładnie wyglądać.
I co?
I właśnie nie wiem, dlaczego zaczyna mnie strasznie
Swędzić skóra.
W słuchowisku Ewy Szumańskiej Foka w reżyserii Juliusza Owickiego i realizacji akustycznej Aliny Langman wystąpili Alicja Wyszyńska, Tadeusz Surowa, Andrzej Szczepkowski i Henryk Rzędkowski.